No hej, hej, DHL właśnie uratował mój dzień, jak mi się zrymowało, ale tak jest. Znać tylko, o Jezu, dajcie znać tylko, jak kolor. Ale się rotyzm. Przed chwilą byłam w piżamie, ta sukienka przypominała piżamę, nie da się ukryć, a teraz słuchajcie, jestem niedźwiedziem. Więc co za moda w ogóle. Ale podoba mi się. Czekałam na paczkę, sobie mówię, jak nie przyjdzie, to nie nagram dla Was materiału, a przyszła dosłownie pół godziny temu paczka z Promodu, więc zaczynamy, mierzymy. Jest i PROMOD, jeden z moich ulubionych sklepów. Kto od początku istnienia tego kanału jest tutaj z czarodziejką, ten wie, że bardzo, bardzo lubię PROMOD. Także jedna przesyłeczka jest tutaj w paczce. Natomiast część rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę, jest ze sklepów stacjonarnych, ponieważ nie miałam pewności, czy ta paczka dotrze. Także zobaczcie, jakie dobrocie na nas czekają dzisiaj. No, zacznijmy to przymierzać. Ok, tu mam paczuszkę, zacznijmy od rozpakowania jej i potem jeszcze rzeczy ze sklepów stacjonarnych również Wam pokażę. Jestem też ciekawa w sumie, czy one będą pogniecione, bo wiecie, to też jest w sumie istotne, jak zamawiacie coś przez internet. Ja zawsze zamawiam ekspresem, bo mi się tak najbardziej opłaca, bo robię duże zamówienie, to tam ekspres chyba 9 zł wychodzi z Francji, bo to te rzeczy przychodzą, lecą z Francji. Także no, zobaczmy. Porozpakowujmy to i zobaczymy. Rzeczy przyszły w folii, jak normalnie pakowane, nic szczególnego. I w sumie ten sweterek, który Wam tu teraz pokazuję, nie miał jak się pognieść, więc fajny materiał. I teraz Wam powiem tak. Na stronce wyglądał dokładnie tak samo jak tutaj i bardzo mi się on podoba. Nie ukrywam, że jest coś w nim, bo jest motyw zwierzęcy. Ma to czerwienie, które chciałam na zimę właśnie, troszkę granatu. Tutaj jest taka nitka, która połyskuje. Przymierzę i zobaczymy. I rozmiar S zamówiłam. Wiecie co, zanim jeszcze przymierzę, to pokażę Wam jedną spódnicę, bo stwierdziłam, że to razem przymierzę, żeby fajnie współgrało. I to jest spódnica też z Promodu. Ją kupowałam teraz niedawno stacjonarnie. Długa, z rozporkiem na środku, z wysokim stanem. I ja to widzę razem. I to nie wiem, czy nawet na stronce nie było razem pokazywane, dlatego mi się tak spodobało właśnie. Tak, chyba tak było. To zestawienie kolorystyczne czerni z czerwienią, ciężkie buty.
Tak. Widzę to. Także przebieram się i pokazuję. No i okej, mamy to, słuchajcie. Mamy tak, spódnicę. Ta skórzana, moim zdaniem świetna sprawa. Ja ją jeszcze zaraz dobrze Wam pokażę. Ona ma fajny tutaj taki rozporek, pięknie wyszczupla, ma wysoki stan, więc nada się, żeby właśnie włożyć do środka ten sweterek z jakąś bluzką bardziej obcisłą, do eleganckiej stylizacji, ale też z ciężkimi butami. No podoba mi się bardzo i ma fajne kieszenie tutaj jeszcze. Do tego zostawiłam torebkę ze złotym łańcuchem, tak żeby fajnie odbijała od tego sweterka. Ale sweter fajny jakościowo, rozmiarowo też dobry, więc chyba obie rzeczy sobie zostawiam, tak mi się wydaje. Moja propozycja to albo but taki lakierowany z Vagabonda, bardziej elegancki, fajnie to wygląda, naprawdę prześlicznie, albo ciężkie skórzane buty Steve'a Maddena, takie z klamrami i tutaj z dodatkami i to też super wygląda, więc można, słuchajcie, założyć obcasy wyższe, można coś ciężkiego i ona będzie bardziej rockowa wtedy, bądź bardziej elegancki wydźwięk można jej nadać, więc uniwersalna rzecz, także ta spódnica na pewno ze mną zostaje. Sweterek też jest ok. Fajnie to współgra, więc myślę, że razem zostawię, ale oczywiście dajcie znać w komentarzach, bo może Wy macie inne zdanie. Dobra, kolejną rzecz, którą wyciągnęłam z paczki, to taka sukienka. Zobaczcie, jak ona jest wygnieciona. A na przykład, kiedy zamawiam z Laurelli, gdzie mamy polski produkt, świetne gatunkowo materiały, to te rzeczy, jak ja wyjmuję, to one nie są ani troszkę zagięte, bo są pięknie pakowane i przede wszystkim jakościowo materiały się tak nie gniotą. Nie wiem, co to jest za materiał, zaraz Wam sprawdzę. Jestem w szoku, bo dałabym sobie głowę uciąć, że to będzie poliester, a to jest 100% wiskoza, ale nie wiem, słuchajcie, czy to mi się podoba. Może dlatego, że jest takie pogniecione i jest trochę krótka. Miała być w sumie dłuższa. Ładny kolor, te guziczki mi się podobają i ona była tylko dostępna online, z tego co wiem, więc w sklepie stacjonarnym jej nie ma. No dobra, przymierzmy i zobaczmy. Założyłam, słuchajcie, torebkę, bo ona, jak ją założyłam, to jakoś tak biednie sama wygląda. Kolor jest przepiękny. Może dlatego, że jest pognieciona, jakby była mniej pognieciona, to może efekt byłby lepszy, może ją powinnam wyprasować. Ja ją widzę z kozykami za kolano oraz ciężkimi butami, ale tego materiału jest tu zdecydowanie za mało. Ja myślałam, że ona będzie bardziej taka luźna, oversize'owa, że wiecie, że tak, że będzie taka troszkę workowata, a teraz wygląda jak taka kusa piżamka <laughs> troszkę. Chociaż nie wiem sama.
Dajcie znać, ale coś mi tak średnio ona wygląda, ta torebka ratuje moim zdaniem, jakby kozaki jeszcze przyszły, czy dodatki typu jakaś kurtka taka ciężka, to byłoby fajnie, ale sama w sobie to chyba nie jest warta tej ceny. Mimo że materiał bardzo fajny, wiskoza i czuć, że jest taki przyjemny i bardzo, bardzo ładny jest kolor przede wszystkim. I te drewniane guziczki. Ale no dajcie mi znać, czy spoko, czy zostawić, czy może jednak oddać, znaczy odesłać, właściwie to oddać do sklepu, bo ona troszkę kosztowała. Przebrałam się na szybko, żeby przymierzyć ten oto piękny płaszcz. I on podoba mi się bardzo i zastanawiam się tylko nad tym, czy on będzie dobrze leżał, bo jeżeli chodzi o kolor, miękki materiał i wzór, to podoba mi się bardzo, tylko czy będzie leżał, to zaraz zobaczymy. I myślę, że z tym zestawem czarny, zwykła koszulka, to będzie fajnie wyglądać. Mierzmy, mierzmy, mierzmy. I co? Jest niedźwiedź czy dobrze? Nie, on nie jest zły, słuchajcie, bo widziałam w sieciówkach takie wielkie po prostu te misie, że można by było owinąć trzy Alicje, a ten jest duży, ale taki ma być. On tu mamy taki oversize właśnie. I teraz pytanie, czy ten kolor do mnie pasuje. Ale no nie wiem. Wydaje mi się, że fajny. Podoba mi się. Podoba mi się, ale czy go zostawię, to jeszcze się zastanawiam. Mam, słuchajcie, tych płaszczy tyle. Jeden z Laurelli, bardzo dobra jakość. Tutaj też PROMOD ja cenię, bo oni mają fajną jakość. Ta sukienka to pomyłka, naprawdę. Tamta to nie pasuje mi w ogóle do Promodu, więc myślę, że raczej ją odeślę. Zwrócę. Okej, teraz sweter. Taki oto, on wpada w biel, ale jest to beż, ale taki bardzo jasny. Ja chciałam do takiej spódnicy, jak mam tutaj, oraz również do czarnych kurtek, żeby tak rozweselić. Troszkę mi jest dobrze w takich kolorach, to akurat wiem, o tych jasnych, bo jak mam ciemne włosy, to fajnie odbija. I chciałam, żeby był serek, żeby dobrze leżał, więc zaraz zobaczymy, jak będzie leżał. Dziewczyny, tak czułam, że nie warto Was słuchać, żeby nagrywać Mierzymy z Promodu. I wiedziałam, że tak się dla mnie to skończy, że wszystko będzie mi się podobać, <laughs> bo ten sweter jest idealny. Taki chciałam. Można go włożyć, słuchajcie, tutaj tak w środek, wypuścić, też super wygląda. Rękawki idealne, bo tu jest ściągacz, tutaj jest taki trochę szerszy, ja nie lubię takich opiętych swetrów. Serek ma idealną długość, bo nie pokazuje mi biustu, ale też będzie ładnie wyglądał tutaj jakiś naszyjnik. Gatunkowo też super. Wydaje mi się, że nie będą się tu robić kulki. No więc po prostu taki chciałam. Thank you, PROMOD. Piękny sweter. I kolor, z tego co wiem, to były różne.
No i z tą spódnicą skórzaną ładnie wygląda, ale też myślę, że do innych stylizacji się nada, do bardziej takich prostych. Jeszcze sobie tu rzuciłam torebkę, żeby to ładnie pokazać Wam. Ja lubię takie proste zestawy. Nawet dwa kolory starczą i wtedy można dodać jeszcze jakieś dodatki w kolorze. Jakiś szalik czerwony, usta czerwone, paznokcie, z makijażem zaszaleć, czy jakieś zdobne kolczyki. Super. Dajcie znać, co sądzicie. Dobra, teraz mamy taką oto kurtkę, która jest przepiękna, bo tutaj macie troszeczkę misia, jak widzicie, takie futerko. Tutaj macie wstawki takie jakby skórzane. Ona jest taka ala górska. Jedyne co tutaj jest takie sobie, to jest taka cienka troszkę, ale myślę, że do auta się nada na zimę, tak średnio chyba na dwór. I wiecie co, założę ją teraz z tym zestawem, który mam, bo będzie pasować. Ale też zamienię jeszcze może sweter, żeby Wam pokazać też w innej kolorystyce. Szczerze, po cichu liczyłam, że coś z tych rzeczy okaże się taką istną porażką, a wszystko jest naprawdę okej. Ta kurtka też mi się podoba. No, taką chciałam. <laughs> Więc oprócz tej jednej sukienki to naprawdę zamówienie ekstra. Może dlatego, że te rzeczy są neutralne i do siebie po prostu pasują i ciężko się do nich przyczepić, ale mówię Wam, w Promodzie tak jest, rzadko się zdarzy, żeby coś nie leżało. Tam są dobre kroje po prostu. Ceny jedynie są wysokie. Ale jest super. Podoba mi się, dajcie znać, czy ją zostawiać, ale jest taka, w ogóle ten kiciuś jest taki mega miły. Dobra, jeszcze ją zostawiłam z taką spódnicą z mango, którą mam, też z takim rozporkiem. Fajny ten kolor, myślę, współgra z czernią. Ale wiecie co, jak teraz w niej tutaj stoję, chociaż może w pokoju mam gorąco, to jest mi mega gorąco, więc ten kiciuś super grzeje, więc może cienki materiał, ale grzejący, więc ciężko powiedzieć. Jak jesteście zmarzluchami, to myślę, że na zimę może być tak średnio. Ok, i na koniec Wam jeszcze pokażę dwie spódniczki, które bardzo mi się spodobały na stronie z tego względu, że one są takie asymetryczne, troszeczkę są z jednej strony dłuższe, z jednej strony krótsze i to super wygląda na sylwetce. Jedna jest skórzana, dokładnie taki sam krój. Jedna jest skórzana, a druga szara w kratę, taka szara ciemna. No i ja teraz właśnie przymierzę i zobaczymy, jak one będą leżeć. Nie wiem, czy w kamerze będzie to dobrze widać, ale ona na żywo wygląda naprawdę ładnie. Jak na spódnicę skórzaną to nie pogrubia jakoś szczególnie. Zazwyczaj te skóry, wiecie, tak troszkę dodają kilogramów, ale tu no jest super. No naprawdę podoba mi się. Jest wyższy stan, fajnie będzie pasować do wielu sweterków. Tutaj ta taka zaciągana klamra, która ma smaczek.
Fajnie tak zebrała ciało w całość. Właśnie mówię, tutaj jest dużo miejsca, więc jeszcze jakiś sweter taki oversize'owy można włożyć, jakoś tak pokombinować, ale też dopasowaną bluzkę. Podoba mi się bardzo. I ta druga to jest dokładnie ten sam krój, więc myślę, że też będzie dobrze leżeć. I też jest rozmiar 36, jakbyście pytały. Ok, tak się prezentuje druga spódnica. No jest dokładnie taka sama, ale wierzcie mi albo i nie. Ale chyba z 6 razy albo z 5 kurier przeszkodził mi. I chyba zamiast nagrywać powinnam stać przy drzwiach i otwierać tylko drzwi. Dzisiaj po prostu jakieś... Wszyscy kurierzy się umówili, słuchajcie, i przynoszą paczki. I między innymi kurier właśnie przyniósł mi tą torebkę nową, na którą chorowałam. Ja Wam mówiłam, że mi się ona tak podoba. I chciałam coś w szarościach, bo nie mam niczego właśnie w szafie, mam same czarne torebki, chciałam taką inną. No i myślę, że tego zestawu też całkiem spoko wygląda. Ta spódnica szara w kratę, taka ciemna, tutaj szarość inna, jaśniejsza. No. Au, jeszcze raz się po prostu uderzę w to, to po prostu chyba wyrzucę to lustro. <laughs> Także zobaczcie, o, tak to wygląda. I naprawdę ta spódniczka jest przepiękna, super leży, więc jak najbardziej ten rodzaj Wam polecam. Ja mam rozmiar 36. Okej, mam nadzieję, że wytrwałyście ze mną do końca, że odcinek Wam się podobał. Napiszcie koniecznie, jak leżały na mnie te rzeczy, które byście zostawiły, które byście zwróciły, jakie jeszcze materiały mogę dla Was przygotować na kolejne odcinki oraz jakie firmy mam przymierzyć. I co? Wszystko mamy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buziaczki. Pa, pa!